<laughs> Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii The Long Dark. Lodowy Stalker, dzień dwieście siedemdziesiąt osiem. Eee, no więc tak, ciemno, strasznie ciemno, bo logika Ralfa i jego wiedza na temat fizyki i optyki e, wygląda tak, jak wygląda, a powinno to wyglądać bardziej, no na przykład tak, co nie? Zdecydowanie nie tak, tylko tak. Tyle śniegu na zewnątrz i jasno. Hm. No więc powracamy do świata T L D. Pozdawałem wszystkie egzaminy, w końcu odzyskałem czas dla siebie i możemy lecieć dalej z serią. No więc ponieważ tu jest ciemno, ewidentnie ciemno, postanowiłem jednak przenieść bazę do, no do, no, na stację. Z racji tej, że operując tutaj przez ostatnie kilka dni, nudząc się niesamowicie, przyspieszając czas, chorując na klaustrofobię, e, miałem okazję przyjrzeć się tematowi migracji zwierząt i wilki tutaj bardzo rzadko nawiedzają stację. Ewidentnie się ta ścieżka przesunęła, więc możemy bezpiecznie w miarę tutaj operować, słuchajcie. Więc decyzja zapadła takowa, że się przeniesiemy do stacji, bo w stacji jest jaśniej. Zdecydowanie jaśniej, proszę bardzo. Nic tu za bardzo nie ma. Zezłomowałem dużo rzeczy. Urządzimy sobie tu jakieś gniazdeczko powolutku. Kolekcjonujemy lampy, bo, bo tak. Będziemy zbierać lampy zewsząd. <laughs> Zobaczymy, jak bardzo uda nam się rozświetlić to wnętrze, aczkolwiek podczas zorzy te lampy dają dość, dość dobrze. I generalnie światło zorzowe jest chyba lepsze niż było, ale ciągle brak-, brakuje mi efektu, że refrakcja powierzchni powinno generalnie być jaśniej, a nie tylko w punktach, gdzie lampy rzucają światło. To nadal wygląda tak sobie.
Dobra, co my sobie dzisiaj porobimy, słuchajcie. Zerknijmy tutaj szybko. dwa siedem osiem. Mam zlecenia przyjęte, bo mi się nudziło, no to wiadomo, chodziłem, zbierałem drwa i różne cuda. Daliśmy mu wody. Ananas już jest nasz w zasadzie, trzeba tylko zatwierdzić, co nam zostało. Skórę musimy jakąś losową dorwać. Ptaki. Jodłę. No i na ryby się wybrać. I teraz pytanie, czy robimy wymarsz, bo myślałem, żeby się zabrać do Blackrock na jakiś czas, może. Tam sobie pooperujemy. I może się padrwy, pardwy uda. <laughs> Padrwy. <laughs> Pardwy dorwać i byśmy wrócili i sfinalizowali tą transakcję, bo mamy na koncie już tutaj trochę transakcji. Nie będziemy na razie się tutaj nudzić i bazy budować, więc myślę, że możemy się przygotować do wymarszu. I ruszymy sobie na Wesołą Dolinę, tam się przetranżolimy do, do Blackrock. W takim wypadku zabieramy to? Dobre pytanie. Czy pograć bardziej, no lekko rewo. Jest trochę amunicji, może się coś jeszcze znajdzie. Dobra, to nie bierzemy. Musimy się jeszcze odciążyć, bo ciągle coś mamy na sobie. Co tu się dzieje? Mebli nie nosimy. O! Ile kurczę siekier znalazłem, to wam pokażę. Kurczę, w ogóle, gdzie moje maniery? Muszę wam pokazać, co myśmy tutaj zdziałali. Poza tym, że jest mega przesiew. No więc tak. Tu jakieś żarcia sekcja. Tutaj sekcja obronna. Chipsiki. No i ile kurczę mi nawyrzucało siekier dary morza. To po prostu masakra. Zobaczmy, czy my nosimy łom. Nie nosimy. Ja wezmę łom, bo będzie do rozwalania e, lodu. I tak to na razie wygląda. Tu z mebli nic nie mamy. Tutaj są zdublowane szczelby. Tu jest więcej amunicji. czterdzieści. Można byłoby tutaj w zasadzie, jakby to zrobił. dwadzieścia. Tak? Tak chcemy być dozbrojeni? siedemnaście.
Niech będzie. No i tu mebli, tak jak mówiłem, na razie nie ma. No i będziemy zbierać lampy. Nie zabieram tego, wiadomo, bo będziemy tutaj kontynuować bazę, jak sobie wrócimy. E, co jeszcze jest do zrzucenia? O kurczę, to patrzcie, ryby człowiek połowił. I się odłożyło. Musiałem trochę ze szkorbutem powalczyć. Zostawimy te rzeczy. Placing anywhere musiałem odpalić, bo oczywiście przestrzenie pomiędzy przedmiotami domyślnie są do bani wkodowane.
That guy who drank his own pee doesn't seem.
O, o! Cisza, Mackenzie. Uciszyłem go. Nie wiem, ile to już punktów przestaliśmy dawno liczyć. To zaraz szlag trafi. Nie wiem, czy to ma jakiś zapach. Oczywiście strzały były wyrzucone przez morze. To jest zapchane. Już kolejne rzeczy musiałem zacząć tutaj stakować. Co to jest? Wędkarski jeden zabierzemy. Czy weźmiemy siekierkę? Jeżeli mamy piłę? Zrzucimy to. E, mamy piłę, mamy. Mamy piłę. Czy mamy? Dobre pytanie. Nie wiem. Ej, nie mamy, bo to było właśnie, była decyzja. Chcemy zamienić? Za piłę? Coś trzeba było zezłomować? Proszę bardzo, kolejne do kolekcji. Już się nanoszą wszystkie ładnie. Dobra, śpiwór na trasę. Śpiwór trzeba byłoby serwisować, co trzeba będzie zaraz machnąć. A to mi waży. Woda się kończy. Pójdziemy na ganeczek ogarnąć. Dobra. Dziś zrobimy wymarsz. Dziś będzie taki trochę krótszy odcinek. Sytuacja w pracy została opanowana. Dałem się, że tak powiem, nieco zdegradować z pozycji, ale <laughs> zostałem na tej samej płacy. Siedzę sobie z, z kobitkami i jeszcze mniej robię niż robiłem. Widzę, że firma jest w bardzo złej kondycji. Widzę, co się dzieje, więc kupiłem sobie trochę czasu, kilka miesięcy, ale już mam potencjalnie na oku nowe pozycje, więc jest git. Więc life is good generalnie na chwilę obecną. A my się tutaj teraz szybko oporządzimy. Tu jest ciepło? Nie jest ciepło. jedenaście do odkucia. Jest coś opału? Nie specjalnie. Będziemy siedzieć w środku, coś czuję.
Przyspieszymy czas, naprawimy co mamy naprawić i ruszamy jutro, jeśli warunki pozwolą. A już nie marudź, Mackenzie, jesteś w ciepełku. Mamy czym? Pół godziny roboty, tkanina razy dwa. Naprawimy trzydzieści, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć jakoś. Jeden. Oj, oj, oj. Usiąść do matematyki znowu. <laughs> um, I tyle. Nie wiem, zdążyłbym coś przeczytać, albo mógłbym go machnąć jeszcze raz, tylko że szmaty się skończyły. Jedną tylko w zasadzie potrzebuję. Zobaczmy, powinno coś być w... Tutaj. Proszę bardzo. I na trasę trzeba będzie zabrać. Więc muzyka zamieci. On to machnie, nim się ściemni. No więc pisaliście, bo tak ostatnio mieliśmy dość dobrą średnią, jeśli chodzi o odcinki. Bo dużo nagrałem naprzód. Ale dzisiejsza data to dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego i powracamy na bieżąco, bo jest więcej czasu. Dobra. Machnę książkę przez... już może być ciężko. A może coś na ostrze? Nożyk jakiś nosimy? Czy nie nosimy? Tego nosimy. Kociego pazura. jedenaście minut. Tak osełki wyrzucało, jak wyrzuca toporki, to bym był bardziej ukontentowany. Eee, pięć procent jeszcze. O! Dobrze, bo on się męczy. Damy mu tutaj z trzy godziny oczekiwania. I można iść spać. Kalorie są, rano ogarniemy. I widzimy się za dziewięć godzin.
Close my eyes.
Tak, już closujesz. Więc pomyślałem, że machnę szybki odcineczek. Mamy jeszcze co czternaście minut. Muszę nacisnąć send, wysłać raport, ale <laughs> praca z domu. Gotowany. Wcinaj. I tak całego pewnie nie zje, bo to kawał mięsa był.
Surrounded by snow. And nothing.
Cisza.
Ile zostało? A to kurczę, nic nie zostało. Trzeba będzie zabrać inny kawałek. Chciałbym zrobić tą do peklowania machinę. dwadzieścia osiem siedemdziesiąt to jest w miarę optymalna masa. Zobaczmy jak warunki i zwijamy się. I dużo właśnie flar do flarowca też dary morza wyrzuciły. Generalnie nas rozpuściły. Dary morza, jak ładnie. Idziemy. Nic nie zapomniałem. Zapas jeden siedemdziesiąt, przeładuj. Miałem te łuski oczywiście odłożyć. Nie. Strąg kiżucz. tysiąc siedemset pięćdziesiąt procent umiarkowane. sto osiemdziesiąt w zapasie. E, ostrzeżenie się pojawia przy setce. pięć dni margines wynosi. Dobra, lecimy w takim wypadku na tranzycyjną do... Właśnie, tranzycyjną do P V. <gasps> Jak to było? O, obczaiłem migrację zwierząt, tu jest teraz bezpiecznie, ale przylaz. <laughs> A tyle ich tu nie było. Jeleń mi tam cały czas chodził, słuchajcie. Jeleń regularnie odwiedzał. Nie było żadnych wilków. Widzę, teraz na tafli nie ma, a się przesunął. Zgubił ścieżkę. Oddalmy się. Jest git, ale pustki. Następny postój w takim wypadku będzie w kontenerowcu. Taki ładny dzień. Nie, nie, nie wypadało iść spać dalej. Chociaż byłaby energia na fulla, można byłoby trochę pobiec. Się doczytały mędy teraz. Zobaczmy, ile mamy czasu. jedenaście minut. Czy ja zdążę to ogarnąć? Hmm, najwyżej zakończymy w tranzycyjnej. Machnę raport i polecimy dalej. Pan Baryłka tam operuje daleko. Zatrzymał się. Wcięło go. On tak stoi? Nie. Idzie? Idzie.
Die if I don't warm up soon.
Toczy się.
O, no i tak, długi spacerek znowu. Te doski. Trochę mocniej pachniemy przez tą rybę. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Zawsze można coś wyimprowizować. Wiem, że to wygoda sięgnąć sobie po takie kaloryjki i witaminę C. Kurczę, za dużo zainteresowania wzbudza. Chyba to wyrzucę tutaj. Pytanie tutaj, czy przy... Przy. Nie wiem, czy coś tutaj zostawiliśmy. Nie. Ciśnij, Mackenzie, bo ciągle zimno. Może nas tu wilk nie skoczy przez zapach dodatkowy przy kontenerze. Muzyka zagłusza. <laughs> Lubię tędy chodzić, bo gra pokazuje, że potencjalnie mogli nie być leniwi, jak robili te mapy i ułatwić graczom chodzenie po różnych rzeczach. Jak zrobili z tymi balami. A to działa wszędzie? O, pięknie. Co? Da się? Da się. I pozwala. A nie, bo jest mod. Placing anywhere. Bym sprawdził bez moda, czy pozwala. No, chyba nie. W zasadzie mod nie jest mi teraz potrzebny do szczęścia, skoro nie buduję bazy, nie skupiam się na umieszczaniu przedmiocików. Nie wiem, czy kiedykolwiek to obczailiśmy. Trzeba byłoby się tam przejść podczas zorzy. To Astrid stamtąd wylezła. O, to już nie przejdę. Dobra, postój. Tak się musimy ogrzać, więc będzie godzina spania. I może pogoda się nie skaszani. Nawet jak się skaszani, to z Interlopera nauczyliśmy się tędy chodzić na, na oślep do tranzycyjnej. I trzeba będzie tą rybę wywalić przed dom. Dobra. Najedź się do pełna. I wywal. Nie pachniemy. Coś jeszcze zostało? Nie. Opał zbieramy.
Kurczę, cisza. Ale lekki mrozik dalej trzyma. Co sobie w Blackrock znajdziemy do roboty? Poszlajamy się po Blackrock, też nie znam tego regionu za dobrze. Nie wiem, czy jakiegoś bunkra ponoć nie minęliśmy w Popielnym. To trzeba będzie trzymać jeszcze jako potencjalny kiedyś powrót do Popielnego na południu. Popielny na południu. Ponoć byliśmy blisko. Tak mówią. Pnij się, walcz. Dużo skosów. Długolicznik leci. Też się mógł zatrzymać na ogrzankę, jakbym chciał. Żeby nie tracić zdrowia. <gasps> Zające, skóry by były. Tylko czy my wrócimy tą samą drogą? Trzeba je machnąć, potem się ogrzać. E no. Mi nie uciekniesz. Bye bye. Kamień tu wylądował, tamten spanikował, ale może zawróci. Idzie. No jak, to popsuliście. Myślałem, że spudłuję, bo mi trochę podskoczył piksel nie w tą stronę, co trzeba. Oddawać kamienie. W zasadzie nie ma co przewijać czasu. Oskurujemy, nie będę nic więcej z niego brał. Zostawimy skóry, może będę pamiętał.
Can't feel my hands.
Głupie zające popsuły zabawkę nam. Dobra, dawaj, do roboty. Pięć minut. Damy radę. Skóra. dwadzieścia minut. Akurat.
No widzicie, jak ładnie? I akurat się ogrzał. Czy ja chcę coś więcej z niego? Jedzenia na pewno nie chcę. Ile to jest roboty? Mało roboty. Mam jeszcze to zostawię. Szybka kiszka. I rewelacja. Skóry. Może nie zapomnijmy tutaj zajrzeć. Dobra, lecimy dalej. W takim wypadku wywalimy te zające na zewnątrz. Przejdziemy jaskinię. I w następnym odcinku ruszymy z jaskini. Gdzie my to wyleziemy? Kurczę. Będzie trochę do przejścia przez P V, no ale trudno. Może puścimy się jakąś częścią mapy, którą nigdy nie chodzimy przez P V. <gasps> Za późno. Zapomniałem o tym. Chodź, tu, tu. Co zrobi? Co on robi? Nie mam... Dziwnie się zachował. Muszę cię odstrzelić. Gościu, nie wiem, ty wyglądasz, jakbyś miał pod mapę wpaść na... O! Taki unik zrobiłeś. Nie pomoże ci to za bardzo. Co tu się wydarzyło? Gdzie go wczytało? Musiał nas podchodzić na jakiś czas. Tu nas pewnie wyczuł, jak żeśmy wyleźli z tymi <laughs> zającami. Nie masz kolegi tutaj? Też dawno tutaj nie natknęliśmy się na wilka.
Nic, tylko łowić ryby, słuchajcie. Witaminy C żeśmy sobie nabili. Oleju się odłożyło. Opłaca się. Będzie jakieś decyzje podjąć, co z, co z węglem teraz zrobimy. Dobra, raporcik wysłany, mamy czas, godzinę kolejnego. <laughs> Więc tutaj zaraz zakończymy u wyjścia i ruszymy z kolejnym odcinkiem od razu. Jak z węglem, bo jakąś decyzję mieliśmy tu, o kurczę, nic, podjąć. No, wyrzuć to. Jak z zapałkami? It's okay. It's okay. Na P V jakieś węgle wypadałoby mieć ile z masy? trzydzieści kilo. Kurczę, czemu ciągle taki ciężki jest? Pięć węgli? Stawiamy limit. Umownie. Dobra. Więcej nie biorę. Czy tutaj nie było kiedyś lampy? Tutaj coś można było znaleźć. Cudowne rozmnożenie. O, widzę, że już było. Cisza podziemna. Szmatki. Szmatki, toczki to nam kurczę. Kurczę, jodła. A cenne nagle się drewienka zrobiły, nie? I temu całemu panu dać. Handlarzowi. <laughs> Dobra, jak na razie wszystko planowo. Serio? Na tym save'ie się tam nie pofatygowaliśmy jeszcze? No cóż, może kiedyś. Zostawię to tak jak jest. No, gdzie to światło?
Dobra, słuchajcie, ja się tutaj w takim wypadku tylko rozejrzę, żeby się zapisało. I widzimy się w następnym odcinku. Podobało się, nie podobało się, wiesz co czynić. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcineczku. Adios.